Iza zostawiła wczoraj swój telefon, wychodząc do sklepu. Niestety moje podejrzenia się sprawdziły. To, co przeczytałem w jej konwersacji z Karolem, jest jawnym flirtem. A wydawało mi się, że jesteśmy udanym małżeństwem. Zabolało mnie to. Jak mam z nią o tym porozmawiać? Jacek, trzy lata po ślubie z Izą. Każdego wieczoru gorąco modlę się za Marka. Jest moim mężem i bardzo go kocham, ale nie mogę zaakceptować tego grzechu. Pornografia niszczy nie tylko jego duszę i ciało, ale też naszą relację. Rozmawialiśmy o tym już kilka razy, ale on mówi, że to od niego silniejsze. Teraz przygotowuję się do spowiedzi i tam chcę poszukać ratunku. Bardzo bym chciała, żeby się od tego uwolnił. Ania, siedem lat po ślubie z Markiem. Jestem przerażona tym, co stało się z naszą miłością. Radek nie ma dla mnie czasu. Właściwie cały czas wolny spędza z nosem w telefonie. Wirtualny świat jest dla niego bardziej atrakcyjny niż rzeczywistość. Nie tylko ze mną nie rozmawia, ale też nie okazuje w żaden sposób czułości. Gierka na telefonie jest dla niego większą atrakcją niż wieczór z żoną. Nie potrafię odnaleźć momentu, w którym się tak zagubiliśmy. Kasia, pięć lat po ślubie z Radkiem. Myślałem, że kiedy urodzi się nasza córeczka, Ula będzie więcej w domu, że będziemy więcej razem. Niestety trwało to tylko kilka tygodni i Ula wróciła do pracy. Znowu mamy dla siebie tak mało czasu. Godziny w biurze, służbowe wyjazdy, konferencje online i nieustanna dyspozycyjność dla firmy. Inaczej sobie to wszystko wyobrażałem. Marzyłem o żonie, która będzie kochać mnie bardziej niż swoją pracę. Tomek, cztery lata po ślubie z Ulą.